Dzień dobry, jestem dr Zofia Nowakowska, urolożka i dziś omówimy temat, który może wydawać się banalny, ale ma ogromne znaczenie dla zdrowia starszych mężczyzn. Oddawanie moczu na stojąco czy na siedząco? To pytanie, które słyszę w gabinecie prawie codziennie. Jeszcze 10 lat temu żaden mężczyzna nie zadawałby takiego pytania, ale dzisiaj coraz więcej panów po 50, 60 zastanawia się, czy zmiana pozycji może wpłynąć na ich zdrowie. Dlaczego podjęłam ten temat? Bo ignorowanie prostych zasad higieny mikcji może prowadzić do poważnych problemów, zakażeń układu moczowego, zalegania moczu w pęcherzu, a nawet pogorszenia objawów powiększonej prostaty. Jeden z moich pacjentów, 58-letni inżynier, przyszedł do mnie z nawracającymi infekcjami układu moczowego. Gdy zapytałam o nawyki, okazało się, że od lat sikał na stojąco, szybko, w pośpiechu, niemal nigdy nie opróżniając pęcherza całkowicie. Ta pozornie niewinna sprawa przyczyniała się do jego problemów zdrowotnych. Dzisiaj wyjaśnię Wam naukowo, bez wstydu i tabu, która pozycja jest lepsza dla dojrzałych mężczyzn, jak zmiany prostaty wpływają na mikcję i jakie błędy popełniacie najczęściej. Ale zanim zaczniemy, jeśli ten temat jest dla Was ważny, subskrybujcie kanał Zdrowie i Życie. Zostawcie komentarz, udostępnijcie znajomym. Tylko dzięki Waszemu wsparciu mogę dalej tworzyć rzetelną edukację medyczną, która naprawdę ma wpływ na Wasze zdrowie. Zaczynamy. Żeby zrozumieć, dlaczego pozycja podczas oddawania moczu może mieć znaczenie dla starszych mężczyzn, muszę Wam najpierw wyjaśnić, co dzieje się w Waszym organizmie z wiekiem. Po 50 roku życia w męskim układzie moczowo-płciowym zachodzą naturalne zmiany. Prostata, gruczoł wielkości kasztana, który otacza cewkę moczową, zaczyna się powiększać. To proces nazywany łagodnym rozrostem gruczołu krokowego, w skrócie BPH. Dotyczy on 50% mężczyzn po 50 i 90% po 80. Powiększona prostata naciska na cewkę moczową, utrudniając swobodny przepływ moczu. Dodatkowo mięśnie pęcherza z wiekiem tracą siłę i elastyczność. Te dwa czynniki razem powodują, że opróżnianie pęcherza staje się mniej efektywne. Teraz kluczowa informacja medyczna. Pozycja ciała podczas mikcji bezpośrednio wpływa na efektywność opróżniania pęcherza. Badania przeprowadzone przez holenderskich urologów na Uniwersytecie w Lejdzie pokazały jednoznacznie, że mężczyźni z objawami powiększonej prostaty opróżniają pęcherz znacznie lepiej w pozycji siedzącej. Dlaczego tak się dzieje? W pozycji siedzącej mięśnie dna miednicy są bardziej zrelaksowane. Prostata nie jest tak mocno dociskana do cewki moczowej, a kąt między pęcherzem a cewką staje się bardziej korzystny dla całkowitego opróżnienia. Mam pacjenta Stanisława, 62 lata, emerytowanego policjanta. Przyszedł do mnie z problemem częstego wstawania w nocy do toalety. Badania pokazały powiększoną prostatę. Gdy zasugerowałam mu oddawanie moczu na siedząco, początkowo się oburzył.
Pani doktor, jestem mężczyzną, nie będę sikał jak baba. Po miesiącu wrócił z uśmiechem. Śpię całą noc, życie odzyskałem. Badania uroflowmetryczne, to znaczy pomiar prędkości i objętości wypływającego moczu, pokazują wyraźnie, mężczyźni z BPH w pozycji siedzącej mają lepsze parametry mikcji. Większa maksymalna prędkość przepływu, mniejsza objętość moczu zalegającego w pęcherzu. Kolejny aspekt to higiena. W pozycji stojącej trudniej kontrolować kierunek strumienia, szczególnie gdy prostata wpływa na jego kształt. Efekt? Zabrudzenia, które mogą stać się siedliskiem bakterii. Wiek wpływa też na równowagę i stabilność. Wielu starszych mężczyzn ma problemy z utrzymaniem stabilnej pozycji podczas stania. Upadek w łazience to poważne zagrożenie dla zdrowia. Ale uwaga, nie każdy mężczyzna po 50 ma problemy z prostatą. Jeśli wasze mikcje są normalne, strumień mocny i nie macie objawów BPH, pozycja stojąca nadal może być dla was odpowiednia. Jak rozpoznać objawy powiększonej prostaty? Słaby strumień moczu, przerwany przepływ, uczucie niepełnego opróżnienia pęcherza, częste nocne pobudki, trudności z rozpoczęciem mikcji. Jeśli rozpoznajecie te objawy, pozycja siedząca może znacząco poprawić waszą jakość życia. Pamiętajcie, to nie kwestia męskości, ale zdrowia. Inteligentny mężczyzna dostosowuje swoje nawyki do potrzeb organizmu, nie walczy z naturalnymi procesami starzenia. Teraz przedstawię Wam konkretne dowody naukowe, które powinny przekonać każdego sceptyka o znaczeniu właściwej pozycji podczas mikcji. Holenderscy naukowcy z Leiden University Medical Center przeanalizowali 11 różnych badań obejmujących łącznie ponad 1000 mężczyzn. Wyniki były jednoznaczne. U mężczyzn z objawami dolnych dróg moczowych pozycja siedząca skracała czas mikcji średnio o 25 sekund i zmniejszała objętość moczu zalegającego w pęcherzu o 25 ml. Może to wydawać się niewiele, ale medycznie to ogromna różnica. Te 25 ml zalegającego moczu to idealne środowisko dla bakterii. Przewlekłe zaleganie moczu prowadzi do zakażeń, które u starszych mężczyzn mogą być bardzo groźne, szczególnie przy współistniejącej cukrzycy czy obniżonej odporności. Dr Vikram Hazra z Mayo Clinic przeprowadził badanie długoterminowe na grupie 500 mężczyzn po 55 roku życia. Połowa grupy otrzymała instrukcję oddawania moczu wyłącznie na siedząco, druga połowa kontynuowała swoje dotychczasowe nawyki. Po roku obserwacji grupa siedząca miała o 40% mniej infekcji układu moczowego i lepsze wyniki w badaniach przepływu moczu. Kolejne badanie z Japonii, kraju, gdzie tradycyjnie mężczyźni częściej siedzą podczas mikcji, pokazało interesujące dane. Japońscy mężczyźni po 60. roku życia mają statystycznie mniej problemów z zaleganiem moczu w pęcherzu niż ich amerykańscy czy europejscy rówieśnicy.
Ale co dzieje się dokładnie w organizmie podczas mikcji w różnych pozycjach? W pozycji stojącej mięśnie dna miednicy są napięte, aby utrzymać równowagę. To napięcie może utrudniać pełne rozluźnienie zwieracza cewki moczowej. W pozycji siedzącej mięśnie dna miednicy naturalnie się rozluźniają. Kąt między pęcherzem a cewką moczową staje się bardziej prosty, co ułatwia przepływ moczu. Dodatkowo brak konieczności utrzymywania równowagi pozwala skoncentrować się na całkowitym opróżnieniu pęcherza. Miałam pacjenta, Jerzego, 67 lat, z zaawansowanym BPH. Jego żona zwróciła mi uwagę, że w nocy sikał bardzo długo, z przerwami, a potem i tak wracał do łazienki po 20 minutach. Gdy przeszedł na pozycję siedzącej, nocne wizyty w toalecie zmniejszyły się z 4-5 do 1-2 na noc. Konsekwencje zdrowotne nieprawidłowej mikcji są poważne. Zaleganie moczu w pęcherzu prowadzi do infekcji, które mogą się rozprzestrzenić na nerki. U mężczyzn z cukrzycą takie infekcje są szczególnie niebezpieczne i trudne do leczenia. Przewlekłe zaleganie moczu może też prowadzić do powstawania kamieni w pęcherzu. Te kamienie powodują ból, krwawienie, a w skrajnych przypadkach mogą zablokować cewkę moczową, co wymaga natychmiastowej interwencji medycznej. Kolejny problem to przepukliny. Mężczyźni, którzy muszą mocno przeciskać mocz przez zwężoną cewkę, nadmiernie napinają mięśnie brzucha. Długotrwałe napinanie może prowadzić do przepuklin pachwinowych, szczególnie u starszych mężczyzn ze słabszymi mięśniami. Mit, który muszę rozwikłać. Sikanie na siedząco to znak słabości. To myślenie może kosztować zdrowie. Inteligent mężczyzna dba o swój organizm i wybiera rozwiązania, które służą jego zdrowiu, nie ego. Badania psychologiczne pokazują też inny aspekt. Mężczyźni, którzy zaakceptowali pozycję siedzącej, częściej regularnie badają swoją prostatę i ogólnie lepiej dbają o zdrowie. Ta zmiana nawyków często jest pierwszym krokiem do lepszej samoopeki. Niemieckie badania wykazały również, że pozycja siedząca podczas mikcji zmniejsza ryzyko zawrotów głowy u starszych mężczyzn, szczególnie tych przyjmujących leki na nadciśnienie. Nagła zmiana pozycji z siedzącej na stojącą może powodować spadek ciśnienia krwi. Pamiętajcie, medycyna opiera się na dowodach, nie na tradycjach czy społecznych oczekiwaniach. Jeśli pozycja siedząca poprawia wasz komfort i zdrowie, to właściwy wybór. Teraz konkretne porady, które możecie wdrożyć już dziś. Jako urolożka dam wam praktyczny przewodnik, kiedy zmienić nawyki, a kiedy szukać pomocy medycznej. Pierwsze pytanie. Skąd wiedzieć, czy potrzebujecie zmiany pozycji? Jeśli po oddaniu moczu macie wrażenie, że pęcherz nie jest całkowicie pusty, jeśli musicie wracać do toalety w ciągu 10-15 minut lub jeśli strumień moczu jest słaby i przerywany, to sygnały, że pozycja siedząca może wam pomóc. Przeprowadźcie prosty test w domu. Przez tydzień notujcie, ile razy w nocy wstajecie do toalety, jak długo trwa mikcja, czy macie uczucie niepełnego opróżnienia. Następnie przez tydzień spróbujcie sikać wyłącznie na siedząco i porównajcie wyniki.
Mój pacjent Tadeusz, 59 lat, przeprowadził taki test. Wyniki były dla niego rewelacją. Z 3-4 nocnych wizyt w toalecie zmniejszył do 1-2, a czas mikcji skrócił się o połowę. Kiedy bezwzględnie trzeba sikać na siedząco? Gdy macie rozpoznane powiększenie prostaty, gdy przyjmujecie leki alfa-blokery, takie jak doksazosyna czy tamsulosyna, gdy macie problemy z równowagą lub gdy wystąpiła u Was infekcja układu moczowego. Prawidłowa technika mikcji na siedząco. Siądźcie wygodnie, nie śpieszcie się, pozwólcie mięśniom się rozluźnić. Nie przeciskajcie moczu siłą, pozwólcie, żeby wypłynął naturalnie. Po zakończeniu poczekajcie kilka sekund i sprawdźcie, czy nie ma dolewki. Istotne jest też odpowiednie nawodnienie. Wiele starszych osób ogranicza picie, żeby rzadziej chodzić do toalety. To błąd. Zbyt skoncentrowany mocz drażni pęcherz i może prowadzić do infekcji. Pijcie 1,5-2 litry płynów dziennie, ale ogranicz po 18 down, żeby zmniejszyć nocne wizyty w łazience. Kiedy zgłosić się do urologa? Gdy problemy z mikcją trwają dłużej niż 2 tygodnie, gdy pojawia się krew w moczu, gdy macie ból podczas oddawania moczu lub gdy nawet w pozycji siedzącej nie możecie całkowicie opróżnić pęcherza. Podstawowe badania urologiczne to badanie per rectum, ocena prostaty, USG prostaty i pęcherza, oznaczenie PSA we krwi, badanie moczu i uroflowmetria, pomiar parametrów strumienia moczu. Leczenie problemów z mikcją jest bardzo skuteczne. Leki alfa-blokery rozluźniają mięśnie prostaty i szyi pęcherza, poprawiając przepływ moczu. Inhibitory 5-alfa-reduktazy mogą zmniejszyć rozmiar prostaty. W skrajnych przypadkach dostępne są zabiegi, od małoinwazyjnych po operacyjne. Ale uwaga na błędy. Nie leczcie się ziołami bez konsultacji z lekarzem. Popularna w Polsce dynia, pokrzywa czy palma sabałowa mogą pomagać, ale nie zastąpią profesjonalnej diagnostyki. Mogą też wchodzić w interakcję z innymi lekami. Kolejny mit. Częste sikanie to normalne starzenie się. Nieprawda. Nagłe pogorszenie mikcji może sygnalizować poważne problemy. Nowotwór prostaty, kamienie w pęcherzu czy infekcje. Praktyczne porady na co dzień. Unikajcie kofeinowych napojów po południu. Kofeina działa moczopędnie. Ogranicz alkohol, który podrażnia pęcherz. Ćwiczenia Kegla wzmacniają mięśnie dna miednicy u mężczyzn tak samo skutecznie jak u kobiet. Ważne dla mężczyzn aktywnych zawodowo. Nie wstrzymujcie moczu. Długotrwałe wstrzymywanie prowadzi do nadmiernego rozciągania pęcherza i pogorszenia jego funkcji. Jeśli jesteście w pracy, znajdźcie czas na regularne wizyty w toalecie. Higiena to podstawa. Mycie rąk przed i po mikcji. Utrzymywanie czystości okolic cewki moczowej. U mężczyzn nieobrzezanych szczególnie ważne jest codzienne mycie pod napletkiem.
Dla mężczyzn z partnerkami rozmawiajcie o swoich nawykach. Wiele konfliktów domowych wynika z różnic w podejściu do higieny łazienki. Otwarta rozmowa może rozwiązać wiele problemów. Pamiętajcie też o ergonomii łazienki. Jeśli decydujecie się na sikanie na siedząco, zadbajcie o odpowiednią wysokość deski sedesowej, szczególnie jeśli macie problemy z kolanami czy biodrami. Nie wstydźcie się tej zmiany. W krajach nordyckich większość mężczyzn po 50 normalnie sikał na siedząco w domu. To nie wpływa na ich męskość ani samoocenę. Podsumowując nasze dzisiejsze rozważania, pozycja podczas oddawania moczu to nie kwestia męskości, ale zdrowia i praktyczności. Kluczowe wnioski z medycznego punktu widzenia. Dla mężczyzn po 50 z objawami powiększonej prostaty pozycja siedząca jest zdrowsza, prowadzi do lepszego opróżniania pęcherza, zmniejsza ryzyko infekcji i poprawia jakość życia. Jeśli nie macie problemów urologicznych, wybór pozycji pozostaje kwestią preferencji. Ale jeśli zauważacie objawy, o których mówiłam, nie ignorujcie ich. Proste zmiany nawyków mogą zapobiec poważnym problemom w przyszłości. Najważniejsze, słuchajcie swojego ciała. Jeśli pozycja siedząca poprawia wasz komfort i zmniejsza objawy, to właściwy wybór dla was. Zdrowie jest ważniejsze niż społeczne konwencje. Bardzo dziękuję Wam za wysłuchanie tego materiału. Wiem, że temat może wydawać się nietypowy, ale właśnie takie rozmowy są najbardziej potrzebne. W polskim społeczeństwie wciąż za mało mówimy o zdrowiu mężczyzn. Jeśli ten film był dla Was pomocny, subskrybujcie kanał ZDROWIE i ŻYCIE. To jedyna gwarancja, że będziecie na bieżąco z rzetelną edukacją medyczną. Zostawcie komentarz z Waszymi doświadczeniami. Czy zmiana pozycji pomogła Wam w codziennym funkcjonowaniu? Udostępnijcie to wideo ojcom, mężom, braciom. Każdy mężczyzna po 50 powinien znać te informacje. Mam do Was praktyczne pytanie. Jakie inne tematy urologiczne Was niepokoją? Problemy z erekcją? Bóle w okolicy krocza? Może profilaktyka nowotworów prostaty? Piszcie w komentarzach. Wasze pytania to inspiracja dla kolejnych filmów. Pamiętajcie, nie ma wstydu w dbaniu o swoje zdrowie. Mądry mężczyzna robi to, co służy jego organizmowi, nie temu, co dyktuje mu społeczeństwo. Do zobaczenia w kolejnym filmie na kanale ZDROWIE i ŻYCIE. Dr Zofia Nowakowska.